Siema widzowie, z tej strony Aiek. Dzisiaj mamy serię M F dwa. No jak mówiłem w tamtym odcinku, jadę kupić maszyny, kupię kombajn. Dzisiaj właśnie na chwilę sobie z nim stanąłem. I już jedziemy. I już jest parę maszyn na gospie, ale jeszcze więcej będziemy zaraz po nim. A dokładnie tutaj od boku są maszyny nasze. Nie wiem, czy tam trochę zobaczymy, a zresztą nie zaraz pójdziemy, bo... Ale są, są moje maszyny. To jest nasz kombajn nowy, bo kupiłem i jeszcze mamy to są pieniądze. Ej, kurde, trochę. Nie no, to są nasze obecne pieniądze. Tam cała gospodarka została wyceniona. Ja nie wiem co, ale to oni tam byli, ja, mnie tam nie było. I to wszystko zostało wycenione na czterysta tysięcy, jeszcze trochę zostało. A tutaj mamy nasz nowy nabytek, czyli jakiś tam ruski taki kombajn, ale to też jest fajnie. Mamy jeden traktor i nie mamy polskich traktorów. Mamy, zaraz wam pokażę pierwszy. Już tam chyba nawet widzieliście kawałek maszyn, zaraz wam pokażę wszystkie. Gdzieś widzieliście prasę, bo coś się nade mną, nie wiem, czemu to nade mną robi. No, chyba nie wiedziemy. Albo wiedziemy, wiedziemy. Chyba nie wiedziemy. A jak... A i tego nie, za... to nie przemyślałem. Dobra, tutaj postawimy. My nim wjedziemy, bo to... Zresztą zaraz zobaczycie, jak nim wjedziemy. Postawimy sobie tu. I go zgaśmy. On nikomu nie przeszkadza. Przyczepę to wiecie, B M K to wiecie. Ale pierwszy to Fordzik. No, kupiłem go z turem. Jest nam potrzebny do... Ford? Tak, Ford. Kosiarka Pottingera. Plus tutaj as asortymenty. Tutaj nic nie ma. Tutaj jest obornik, znaczy ten rozrzutnik. Zaraz będziemy jechać jeszcze po dalej. I tutaj jest rozsiewacz, opryskiwacz i możemy zgrabiacz, ale coś tam o, jeszcze mamy, tylko nie wiem. O tym przyznałam, że zapomniałem tak szczerze, bo postawiłem to i nie wiem, co to tam robi. Aha, ten jechamy. A i tutaj mamy jeszcze no, To i prasę. Dobra, a my teraz lecimy. B M K odpalimy i zostawimy ją, bo sąsiad go likwiduje. I tam chyba wszystkie maszyny od niego po prostu kupię. I pola już kupiłem, ale to muszę przelać. Tutaj tak. Tam jeszcze miałem mu oddać sześćdziesiąt tysięcy i mam pięćdziesiąt tylko. Musiałem to już przelałem. To jest tutaj o we wsi. On się wyprowadza i sprzedaje maszyny. To tutaj chyba będzie tak. Tutaj obozie można sobie postawić. O, tu mamy przyczepę, pług i Maseja. O tym właśnie mówiłem. On już jest podczepiony. Więc weźmiemy nim rzeczy na gospę i lecimy. Tutaj, o, zaraz muszę sobie skręcić. Powiem wam, fajna mapa, ale trochę tęsknię za, tam, za tamtą miejscowością, za tamtymi mi, no wiecie, znajomymi i tak dalej. Ale no co zrobię? Czekajcie, tutaj sobie postawimy kultywator. Zaraz polecimy po siewnik, pług i przyczepę. Tym rozrzutnikiem tutaj wjechałem, jak Fordem, to mniejszy jest traktor. Ten Ford to tylko taki, wiecie, do lekkich pracy jest. No my nie mamy jeszcze dużo jakichś maszyn. Okej. I dalej lecimy po kolejne. Dobra, i jesteśmy tutaj, chyba trochę. Dlatego się chwilę nie odzywam, bo tu wiecie, w traktorze to głośno, to jak zjedziemy, to się odezwę zaraz.
Dobra, już jestem... O kurde, za blisko ten mikrofon dałem. Jestem pro-, problemy miałem chwilę tam z tym. No, z farmingiem, bo takie się zdarzają. Jak ja nie lubię tego ruchu publicznego na mapach. Jeszcze mamy d-, dwa transporty. I już kupiłem, mamy dwa pola. To nie jest aż taka re-, dwa albo trzy, zaczekajcie, zaraz to wam powiem. Tak, trzy, łąkę jedną. Też w kolejnym odcinku mamy jedno pole z pszenicą. To zaczniemy je kosić. Dobra, to tam wrzucimy, tylko czy my teraz wjedziemy tam traktorem? Ford tutaj wjeżdżał, a Massey chyba nie podjedzie. Małe garaże. A tutaj to jest, to nie, nie mogę wrzucić. Dobra, tutaj o sobie wrzucimy. I jeszcze musimy ten komba-, tym kombajnem jakoś wjechać. No i ta gospodarka jest już oficjalnie, można powiedzieć, że nasza. I zaraz wjedziemy tym kombajnem na podwórko. Jak to się nazywa? Podczepimy po prostu, podczepimy header, kom-, kombajnem wie-, wie-, wjedziemy i Fordem, turem to ten header wjedziemy i to jakoś pójdzie. Dobra, już cofam. Pług taki nowszy trochę. Jeszcze mam przyczepę. I zw-, zwieźliśmy wszystko.
Jeszcze po B... A to... Przejdziemy się po B M K po prostu, ale już traktor postawimy sobie. Bo trochę ten film trwa. I już widzę, że mamy sto siedemdziesiąt subskrypcji, tak więc kanał z dnia na dzień robi coraz lepsze no, statystyki, tak więc lecimy teraz po dwieście. dwieście to jest nasz cel. A mówię, do końca fajnie by było tego roku, jakbyśmy wbili pięćset, a tysiaka, to by było fajnie. Tak sobie postawimy go na chwilę. Okej. To fajnie, bo sobie można blisko przejść. Też pracuję nad... Nie chcę zapeszać, ale wam mogę powiedzieć, kto dotrwa, dotrwał, że nad projektem do Farminga dwadzieścia pięć, ale dalej to wam nie powiem. Tylko tyle wam powiem, że nad projektem. Nie chcę zapeszać. Wiecie, to jest moja... Moja pierwsza... No ja wam powiem, robię mapę, nie powiem wam jak, ale jest robiona. Mo- robię sam modele, mogą nie być najlepsze, wiecie, klasy, bo to jak pierwsza mapa zresztą. Przyciszę sobie trochę. Jak to na pierwsza mapa. Ale no, pierw mogą nie być jakiejś tam wielkiej klasy, ale tak jak patrzę, to moje nie są aż takie złe, tylko że nie wiem, muszę jeszcze teksturę, taki blach. Tutaj jest dachówek mi brakuje jeszcze, no trochę mi brakuje tego. Nie wiem, jak ładnie się uda, bo ja to nagrywam na zapas. To może w sobotę się live odpali zrobienia, nie no, teren to zrobię sobie raczej sam. Nie wiem, zobaczę. O, już szybko tu przywiozłem. Okej. Tutaj się ośka łamie. O, czekajcie, tutaj musimy ten trochę protein podjeść, żebyśmy mogli podnieść ten. Mhm. O, zobaczcie, tu takie wiecie, tam lekkie, to ile to waży. Mamy tego paleciaka. Tutaj podczepimy. Okej. Czekajcie, on musi się zagrzać silnik dobrze. Ta gospodarka jest mała, tutaj miejsca nie ma. No. Wiecie. Ale fajny jest ten kombajn, powiem wam. No nie było innego ogłoszenia w okolicy. To jest rozstelmasz jakiś. No, innego rozstelmasza mamy, bądź mieliśmy, ja nie wiem, czy on jest na gospie, czy nie ma.
Okej, wjechaliśmy na gospę. A ja coś tam do kolejnego odcinka wykombinuję, może tutaj. Chociaż tutaj nie wytniemy tego lasu, bo klimat robi. Nie wiem, gdzieś się ten header sowa. Ale musimy go dać na podwórko, bo wioska jest fajna, tylko że dużo po prostu, że tak zło-, złodziei tu jest na niej. Dlatego lepiej sobie go dać na podwórko, niech się stoi. Czekajcie, trzeba to złożyć. O, i czekajcie, teraz ładnie trzeba go tak osunąć tutaj. Okej. To jest właśnie najgorsze. Ile ten header może ważyć? Oj, chyba to, to nie wyjdzie, ale i tak jeszcze musimy po maszyny tamte pojechać do tyłu. Tak więc trochę fordzika przepalimy sobie. Ma taką ściętą maskę, to jest właśnie taki typowo podtura. Dobra, tutaj osę jakoś to spróbujemy wrzucić. Czekajcie, to trzeba trochę siły za kółko i to tak do, wiecie, do tyłu. Ale fajny jest ten traktorek. On, wiecie, będzie do takich lżejsz-, lżejszych, o na przykład do oprysków, do zgrabiania siana czy coś. A z kolei tamten, to wiecie, będzie do takich mocnych, orka i tak dalej. Ja mam też taki fajny wyjazd sobie. Tutaj osy skręcamy i tutaj mamy też fajnie, tutaj ktoś sobie zrobił tak pomysłowo, znaczy to było pozarastane. Chociaż tutaj ludzie i tak sobie stopują, ale mi to nie przeszkadza. Okej. Jeszcze po tą prasę, żebyśmy tą prasą tylko wjechali. A tej bramy będzie trzeba przerobić sobie jakoś.
Powiem wam, że ta wioska też taka trochę spustoszała jest, bo tutaj o jeden sąsiad jest, ma kury, a tutaj drugi, a i od tego co kupiłem to tak go znam z ogłoszenia, a tak to nikogo nie znam. Też jesteśmy, nie wiem czy jesteście ciekawi, że tak to o tamtej gospodarce. Kurde, dal, ta policja dalej, nie, bo na pewno to ktoś podpalił, bo to nie było. Nie mogło się wszystko, wiecie, tak zająć, że kurnik, ale tam chyba słyszałem, że skór, tam na wiosce, ci co mieszkają mi powiedzieli, że skór to tam nic nie zostało. Jeszcze tam kurnik stoi, ale jest cały ten, że tak powiem, usmolony. Kurde, dalej myślę, jakby to zrobić, żeby ten mógł sobie tutaj stać. Header na podłodze. Okej. Jeszcze pojadę. Ja sobie to poukładam już poza odcinkiem. A teraz jeszcze B M K wam pokażę, co i jak tam. Ten header niech sobie tak stoi, tak to go nikt nie zabierze. Czekajcie, zaraz to gdzieś się skręcę na moje te dwa polecka, to tak tutaj, o. Dwa polecka są koło siebie, zobaczcie, tutaj ktoś chodzi, się kręci. Do tej osoby wjeżdżamy. O kurde, wy-, wybiliśmy się i się zawiesiliśmy. O, tutaj mamy pszenickę. To jest do wykoszenia ona. To nie jest aż takie duże pole i tutaj mamy zaorane, posiejemy coś. I zaraz jeszcze, gdzie jest B M K? Czekajcie, tu jest. Zaraz przejdziemy sobie przez poorane, to lepiej byśmy się tu przerzucili. I jeszcze wam pokażę, tu jest łąka moja, jak zjadę. Przejedziemy tak sobie szybko. No tutaj płytki tutaj O S. I to jest moja łąka, tak więc mamy takie trzy pola koło siebie i łąka. Fajna trawka, dobra. Tak więc takim oto akcentem kończymy ten film. Zostawcie subskrypcję oraz łapkę w górę, napiszcie na końcu, dam hashtag nie na początku, tylko na końcu napiszcie hashtag nowe maszyny, na serduszko. Na razie.